Cześć kochani, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam do zabawnej gieraski, która nazywa się Prospector Stanley. O poszukiwaczu złota, który właśnie ma na imię Stanley. A jakże, moi kochani? No to play!
Here we go.
Do dzieła! O, jest ruda złotka, proszę bardzo. Zaraz będziemy zatrudniać górników. Tylko musimy się dorobić. 10 dolców. No dalej, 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 nie ociągaj się, koleżko. Dzień dobry, skromny górniku. Nasz pierwszy pracownik, jak miło! Rewelacja! Mamy drugiego górnika. Świetnie. No, do dzieła, do dzieła! Ojej, jakie mają kilofy <laughs> ci nasi górnicy. Świetnie. Zaraz wymienimy naszego skromnego górnika na doświadczonego górnika. O tak, patrzcie, jaki zawzięty! O, już nie jest takim słabeuszem. Proszę bardzo. Świetnie. Rozwijamy naszą cudowną kopalnię. O tak. Proszę bardzo, kolejny kompetentny górnik. Świetnie! Nasz Stanley zawsze marzył o tym, żeby być bogaty, a jakże! Super. Patrzcie, mamy wózek. Świetnie! Pełny złotka, jak miło, jak cudownie! Staramy się, staramy. Ekstra ten klikacz, zrobiony z pomysłem. Bardzo mi się podoba. Prosty i fajny, dający sporo radości, moi kochani. O tak, zarabiamy sobie złotko, zarabiamy sobie złotko. Kolejny wózeczek. O, już nie mamy górników, tylko mamy takie cudowne, wypełnione po brzegi wózki ze złotkiem. Idziemy dalej, co tam jest dalej? O, ekstra dźwig! Świetnie! Musimy niestety troszkę na niego zarobić. O, świetnie. I pracujemy na kolejny dźwig. Damy radę, damy radę. Za chwilę sobie też poszerzymy naszą kopalnię. O, subcio. Brawo, bravissimo BlueJane. Będziemy zarabiać coraz więcej i więcej i więcej. Dobra, teraz chcę dobić do 300, żeby powiększyć naszą cudowną kopalenkę. A jakże? O kurcze pieczone! Świetna gierka, nie sądzicie? O, tylko paluszek już mnie troszkę boli od tego klikania. Ale ja bardzo lubię klikacze. Jej, patrzcie! Już pod krawatką chodzi. No pewnie, że chcę rozszerzyć naszą kopalenkę. Świetnie! Brawo, bravissimo BlueJane. Teraz powinno pójść dużo szybciej. No, zaraz sobie coś fajnego kupimy, a mianowicie dźwig. Proszę bardzo.
Rain.
Ekstra! Tak, mamy dźwigi już dwa.
Musimy się dorobić kolejnych. Następny, teraz będziemy dużo szybciej zarabiać, moi drodzy. Nasze złotko zbieramy, zbieramy, zatrzymać w wzbogacaniu się nie damy. O, brawo, bravissimo. Jaka piękna kopalenka. Następne rozszerzenie naszej kopalni kosztuje już tysiak. Niestety. No, to teraz może zainwestujemy sobie w ten super wózek z betonu elektryczny. Brawo, bravissimo. O, czekajcie, żebym się nie pomyliła, <laughs> nie podmieniła czegoś dobrego. O, świetnie, patrzcie. MineBot Alpha. Robociki będą u nas pracować, jak fajnie. O, patrzcie, już możemy sobie zatrudnić takiego robocika, czyż nie wygląda cudownie? I ma 2 kilofy. Rewelacja! Ale technika, mój drogi, tak, główka pracuje, a jakże? Haha, całusków 102, nasz ukochany robociku, oj tak, należą ci się całuski. O, bo tak pięknie pracujesz w naszej kopalence. Patrzcie, jak z wszekąd wysypuje się złotko. A jakże, no. Kolejny robocik.
Minebot Alpha.
Cudownie! O, jak ekstra! Brawo, bravissimo bluejane! Jeszcze potem sobie za chwilkę rozszerzymy naszą kopalenkę, ale najpierw chcę mieć mnóstwo tych robocików, które są takie przydatne. O, patrzcie, jak szybko teraz zarabiamy! O, tyle złotka! Super, wygląda jak jakiś bankier! Ten nasz bohater. Patrzcie, mam już 5. Jeszcze szóstego chcę sobie zakupić, a potem już będziemy zbierać na poszerzenie kopalni. O tak. Świetnie. Jej, patrzcie, mamy mnóstwo robocików z podwójnymi kilofami. A właściwie z dwoma kilofami. Dobra, spójrzmy, co tam mamy dalej. O, rura. Taka specjalna rura. O, i możemy sobie już ją kupić, moi drodzy. Ale nie, na razie nie. Teraz chcę rozszerzyć naszą kopalenkę.
Mine's getting
Patrzcie, ma dolary w oczach. <laughs> Ale się na zielono ubrał. Koleżko, wyglądasz jak skrzat jakiś irlandzki. Brakuje ci tylko jeszcze zielonej czterolistej koniczynki. Ekstra! Zaraz sobie kupimy tą wspaniałą rureczkę. O, i co? Udało się? Gdzie ta rurka? No, chodź tu, rureczko.
gold pipe.
Brawo! Tak! Rurka pełna złotka! Patrzcie, jak się wysypuje nasze złotko! Ekstra! Następna.
Gold pipe.
Brawo, bravissimo bluejane! Już niestety na większą nie da się zrobić naszą kopalenkę. Już jest chyba największa z możliwych. Ale się nie poddajemy, nie poddajemy. O, kolejna, jak fajnie. No dalej, dalej. Coś mi się źle chwyciła. O, znowu się wysypuje. Mamy już 3, jak fajnie. Zaraz sobie kupimy. Co to jest?
Ojej, to jest wiertło jakieś nuklearne! Zaraz sobie na nie zarobimy! Odpowiednią ilość pieniążków, świetnie! Podmienimy naszego robocika. O, tylko spójrzcie, jak fajnie się teraz zarabia nasz bogaty poszukiwacz złota Stanley. O, brawo, bravissimo! O, kurcze, pieczone! Wszystko, wszystko, moi drodzy, poświęca tej kopalence. O, nie widzę, żebyś zajmował się czymkolwiek innym, oprócz zarabiania na złotku, na kopalni złotka. A jakże, mój drogi. Świetnie, zaraz będzie kolejne nuklearne, moi drodzy, wiertełko. Mój biedny paluszek. O, papa, nasz alfa bociku kopalniany. Haha, super. Co to jest? Minebot Omega. Rewelacja, to jest chyba najlepsza rzecz w grze. Może sobie w to zainwestujemy? Zaraz zobaczymy. Czy we wiertełko? A dobra, niech będzie wiertło. Patrzcie, jak ekstra wygląda! Jej! Jest teraz pomarańczowy, to taki letni, fajny, ciepły kolorek. A jakże? Kolejne wiertełko. Do widzenia, do widzenia. Nasza ruro. Miałam podmienić alfabota, ale któż by się tym przejmował? Zaraz to zrobię. No, jeszcze troszeczkę. Brawo, bravissimo. Kolejny alfabocik podmieniony na wiertełko nuklearne. Świetnie. Subcio, brawo, bravissimo. Nie, nie chcę już tej rury. Ona już jest przestarzała. Musimy inwestować w nowe technologie. O, jak dużo mamy tych wiertełek. Dobra, teraz staramy się zbierać pieniążki na naszego przecudownego robocika, który nazywa się Minebot Omega. O, a jakże, a jakże? Nie, ja już nie chcę kolejnego wiertełka. Teraz chcę coś lepszego, coś bardziej wspaniałego. O tak, świetnie. Jest! Brawo! Jak się ekstra kręci, patrzcie! Poczwórny kilofek! Rewelacja! Ale się wysypuje złotko! Właściwie ja już nie muszę tak znowu klikać, bo już <laughs> to złotko samo się poszukuje dzięki naszym nowoczesnym technologiom. Proszę bardzo. Ciach! O tak, Minebot Omega! Brawo, bravissimo bluejane! Do dzieła, do dzieła! O, zaraz podmienimy nasze nuklearne wiertełka, moi drodzy. No, dalej, dalej, mój biedny paluszku! Dasz radę! Jest kolejny. Brawo, bravissimo bluejane, tylko spójrzcie, ile mamy złotka! Jej! Rewelacja! I tak całe życie, moi drodzy, nasz wspaniały poszukiwacz złota poświęcił swojej przecudownej kopalni. O tak! Już nawet ludzi nie musi teraz zatrudniać, no chyba że do obsługi tych maszyn.
O tak, patrzcie, mamy już 4, jak ekstra, jej! Ciekawe, co się stanie, jak dojdziemy do 3 tysiaków dolców. O tak! Rewelacja, zaraz zobaczymy, bo już niestety nic nowego nie możemy kupić. O! Zarabiamy, zarabiamy, zatrzymać się nie damy. Haha, brawo, bravissimo, Blue Jane? Tutaj spoczywa poszukiwacz Stanley. Złoto było jego życiem i jego śmiercią. Kurcze pieczone, jaki zaskakujący koniec! Całe swoje życie poświęcił poszukiwaniu złota i wydobywaniu go, moi drodzy. Rozwinął taką cudowną kopalnię i umarł. Kurczę, no <laughs> nie spodziewałam się takiego zakończenia. No cóż, gra jest wykonana naprawdę z humorem, podoba mi się ta jej graficzka, jakby troszeczkę z kartonu <laughs> były te postacie wycięte, <laughs> nie sądzicie? <laughs> I tym niezbyt optymistycznym dla naszego bohatera akcentem chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami BlueJane. Cześć!